Koń w teatrze. Na próbę generalną satyrycznego programu przez pomyłkę do konia zaproszenie wysłano, że mamy zaszczyt, etc., że bardzo dobre miejsce. Koń przyjechał, ale się spóźnił, żeby zrobić tak zwane wejście.
Dzisiaj symbolicznie chciałbym podzielić się i swoją radością, i szacunkiem wobec środowiska, które tworzy teatr. Będę miał dzisiaj przyjemność wręczyć tej grupie, która tu przybyła, symboliczne nagrody w podziękowaniu za trud, aczkolwiek jest to trud, który, myślę, przynosi wam wielką satysfakcję i aby tak zawsze było. Serdecznie gratuluję.
Skończyłam filologię polską w Szczecinie, przyjechałam tutaj, zmieniłam miasto. Prawdę mówiąc, szukałam pracy w szkole i takiej nie dostałam. I znalazłam ogłoszenie, że w operze potrzebują wtedy suflera. I tak się zaczęło. 15 lat już pracuję. Pokochałam to, serce oddałam dla teatru. Nie jest źle.
Cieszę się bardzo, że ten wyraz jest ukłonem, jakby pewnym elementem zainteresowania i docenienia tego małego widza, wobec którego to się wszystko dzieje.
To jest taka odskocznia od rzeczywistości. Kiedy jestem na scenie, kiedy gram, ćwiczę i pani reżyser daje nam wycisk, <laughs> jeśli można tak powiedzieć, to czuję naprawdę w duszy, że to jest to, co kocham robić najbardziej.
Te nasze do osiągnięcia, nasz dorobek trzeba zawsze wzmacniać po to, abyśmy na scenie ogólnokrajowej, tak jak w tej chwili błyszczymy, kiedy się o nas mówi, żebyśmy to wzmacniali.
No, dla nas jest to wielkie wyróżnienie i docenienie. Generalnie się nie spodziewałam czego takiego już, przynajmniej nie w tym momencie. I no jest to bardzo przyjemna chwila, nie spodziewałam się.
Nie ukrywam, panie prezydencie, że w czasach, kiedy pierwsze strony gazet zajmuje piłka nożna i zbliżające się euro, fakt, że pan prezydent i ratusz pamięta o Dniu Teatru, jest bardzo budujący.